Pan Michał Kołodziejczak, właściwie jeden z głównych organizatorów tego dzisiejszego spotkania w Warszawie, manifestacji, bo to jest manifestacja, nie demonstracja. Co chcecie uzyskać i czy uda się polityków przekonać do zmiany ich stanowiska?
Jestem przekonany, że uda się zmusić ich. My nie musimy ich przekonywać. Oni mogą przekonania mieć całkiem inne. My musimy ich zmusić do tego, żeby podejmowali dobre decyzje, a nie decyzje, które godzą w godność polskiego rolnika, bo tak naprawdę one godzą w godność, ograniczają jego pracę, pokazują go jakiego człowieka złego, niedobrego, rzekomo kogoś, kto krzywdzi zwierzęta. To jest całkowita nieprawda. Proszę zobaczyć tych ludzi.
Pan powiedział, że PiS oszukał rolników.
Bo oszukał, bo tak było.
Aha. Czy to jest jakaś nowa inicjatywa, nowy ruch? Bo można powiedzieć, że ta ustawa wyzwoliła taki ruch społeczny. Pan już raz był przywódcą dużego ruchu, niewiele z niego zostało. Czy teraz będzie coś bardziej trwałego?
Nie mogę zgodzić się, że niewiele z niego zostało. Zostało bardzo dużo.
Aha.
Zostało bardzo dużo doświadczenia, bardzo dużo ludzi. Chciałem też nadmienić, że my jako pierwsi, odważni z naszym doświadczeniem powiedzieliśmy, ta manifestacja musi być bardzo szybko. Wtedy wielu rzekomo bardziej doświadczonych działaczy mówiło, nie, nie uda się, dajmy im trochę czasu, zróbmy to kiedy indziej. Udało się przekonać ich i proszę spojrzeć, czy tu jest mało ludzi. Nie, to jest bardzo dużo i to wszystko jest wynikiem właśnie naszej pracy dotychczasowej. Proszę posłuchać te głosy. Chłopi razem. Oni to krzyczą, wszyscy tego chcą. Do tej pory ruchy rolnicze były rozbijane. Dlaczego? Bo każdy załatwiał z tym czy z innym ministrem swój pojedynczy interesik. Dzisiaj prezes partii pokazał, nie będziecie załatwiać, niszczymy wszystko. I oni się przekonali, że te wszystkie ruchy, które robiła AgroUnia, przeciwko którym oni walczyli, były słuszne i nie dało się inaczej. Dlatego nie zgodzę się, panie redaktorze, z tym słowem, które pan powiedział.
Czyli to wrażenie, że jakby AgroUnia na chwilę przycichła, wykorzystaliście ten czas na budowanie swojego zaplecza.
Jesteśmy po wakacjach, po bardzo dużej przebudowie wewnętrznej AgroUnii, która była potrzebna po prawie 2 latach działań, która była tak naprawdę opóźniona i wymuszona tym czasem. Dzisiaj czujemy się dużo silniejsi i widzimy, że tych problemów jest bardzo dużo. Ja nie mówię AgroUnia czy jakaś inna organizacja. Musimy mieć czystych, zdrowych działaczy, których celem będzie walka o polskie rolnictwo, którzy będą doceniani przez ludzi, bo to naprawdę jest bardzo ciężkie działanie.
No dziś na manifestacji w Warszawie jest wiele różnych organizacji i to jest też pewnie zasługa takiego zjednoczenia tego ruchu.
Myślę, że tak, ale myślę też, że to jest dojrzałość wszystkich osób, którzy przekonali się, że trzeba to robić. Każdy pokazał przez pewien okres swoją odrębność, to, że jest inny, to, że każdy ma jakieś swoje zaplecze, mniejsze, większe, swoje struktury, ale to jest ta codzienna praca. To tak jak ktoś kupuje Top Agrar, kupuje go raz na jakiś czas, a tam redaktorzy pracują codziennie, dziennikarze przychodzą rano do pracy, tak samo w organizacji.
Czy uda się zmienić zapisy tej ustawy?
Jestem przekonany, że uda się ją odrzucić w całości.
Odrzucić w całości.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne. Dzięki.
Dziękujemy.